Nie skomentowałem od razu, na bieżąco, po tym jak padły słów Jarosława Kaczyńskiego o tym, że Polska nie będzie chodzić po prośbie. W sensie nie będzie się upominać o żadne należne nam pieniądze na utrzymanie uchodźców, którzy do nas przyjeżdżają. No bo nie, bo mamy swoją godność. To bardzo ważne słowa. Nie ma chyba w sumie znaczenia, czy komentuję je natychmiast po tym, jak padły, czy chwilę później, bo rzecz jest charakterystyczna. A zresztą dzięki wskutek, znaczy się dziwacznej, niezrozumiałej dla mnie polityki YouTube'a znowu tracimy atut bycia na bieżąco. I odzyskamy go chyba dopiero, jak już definitywnie przeniosę te vlogi na swoją stronę internetową i nieco zmienimy system ich finansowania. Mam nadzieję, że to Państwu będzie odpowiadało. To zapowiadam już od pewnego czasu i to się w końcu stanie. Ale na razie wygoda jeszcze jest taka, że przynajmniej przez parę dni, mimo całego zamieszania, tu będę nagrywał. To tyle, przepraszam za te techniczne uwagi. Wróćmy do tego, co ważne. Dwa tematy chciałem dzisiaj poruszyć i pierwszym z nich są właśnie te słowa Jarosława Kaczyńskiego. Nie będziemy się prosić, damy Ukraińcom to, czego oni potrzebują, bo to jest nasz obowiązek sumienia, nasz obowiązek moralny. Jeśli ktoś nas zechce w tym wesprzeć, to bardzo dobrze, ale jeżeli nie zechce, tutaj nie użył naczelnik określeń typu pies go trącał, czy, ale coś takiego w powietrzu zawisło. To jest kwintesencja tej skazy na mentalu polskich elit politycznych i dopóki to się nie zmieni, to będziemy, jak to mówił prezydent Bush senior, dip in dudu z tym, z tym całą tą naszą polityką. Właśnie przez to, że jest to polityka, jak pisałem w swoich książkach, inteligencka. A inteligencka to znaczy nie nadająca się do realnego życia, bo taka jest cecha warstwy inteligenckiej, że ona wytworzyła różne piękne rzeczy, natomiast niestety wytworzyła taki swój etos, który do życia realnego nie pasuje w stopniu najmniejszym, albowiem inteligent porusza się wśród, wśród abstraktów. Mówiłem o tym i powtórzę, że w jednych krajach politykę tworzyli kupcy, w innych krajach politykę tworzyli przedsiębiorcy, a u nas właśnie politykę stworzyli inteligenci. Tam, gdzie politykę tworzyli kupcy, tam celem polityki jest to, żeby się opłacało. Tam, gdzie tworzyli przedsiębiorcy, tam celem polityki jest to, żeby coś stworzyć, coś osiągnąć, coś, coś nowego zbudować, Natomiast tam, gdzie polityki, gdzie, gdzie jest polityka inteligencka, tam celem polityki jest to, żeby polityka realizowała słuszność. I nie tylko słuszność, no bo tu już wiemy, prawda, my nie dyskutujemy, jak jest nasz interes narodowy w związku z wojną, nawet jeżeli przypadkiem go realizujemy, to właśnie przypadkiem go realizujemy, bo nie mamy tego przemyślanego. Po prostu wiemy, o, napadli ludzie, oni cierpią, trzeba im pomóc, dajmy im wszystko, jak to pan rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych, pan, Łasi, pan Jasina posuwa się do określenia, że więc jesteśmy sługami tutaj Ukraińców, bo, bo, bo tak, bo po prostu, bo to jest słuszne, ale do tego jest, o czym mówiłem już w filmiku yy, o, o, o tym, że pewna przyzwoitość ze strony Ukraińców nakazywałaby im jakiś przynajmniej gest wykonać pod naszym adresem. Jest taki filmik yy, do partnerstwa trzeba dwóch stron, kilka dni temu nagrany, więc tylko króciutko yy, to tutaj przypomnę. Kindersztuba oprócz słuszności jest drugim takim sposobem uprawiania polityki, a ta Kindersztuba powiadał, że inteligent, prawda, jest tak uczony, że nie wypada o coś, czegoś się domagać, nie wymaga formułować swoich oczekiwań. E, po prostu bądź miły dla kogoś i oczekuj, że on będzie miły. Nie mów, słuchaj, w zamian za to, że ja ci daję coś, to będziesz mi nosić teczkę do szkoły. Nie, bo to nie wypada. On sam powinien wpaść na to, że jakoś się trzeba odwdzięczyć i powiedzieć, może ci teczkę ponoszę do szkoły, to wtedy myśli, nie, <laughs> nie ma potrzeby. No, no dobrze, no jak, jeszcze musi nalegać, no jak nalegasz, no to dobrze. A po prostu w świecie, jeżeli w polityce chcesz coś za to, nie, nie, nic nie chcę. No to nie, no. <laughs> A o co chodzi? Nic nie chciałeś, bo potem oczywiście jak on nie będzie wiedział, że teczkę trzeba nosić i, i nie poprosi i nie, i nie będzie nalegał, że może ci się jakoś odwdzięczę, no to znaczy, że człowiek jest nie na poziomie i co wtedy my się obrażamy. I się oczywiście też obrazimy na wszystkich, ponieważ my oczywiście po prośbie nie będziemy chodzić, a A, a, a oni nam nic nie dadzą, w związku z czym my zostaniemy z kosztami tej wojny nie wiadomo jakimi właściwie, bo ministerstwo, oficjalne dane są od absurdalnie niskich, typu dwa miliardy złotych będzie nas cała operacja kosztować, po, aż pojawiło się nawet i to na, na oficjalnych rządowych stronach, na oficjalnych rządowych kontach kwota dwudziestu czterech miliardów, to już jest naprawdę ogromna kwota, dwadzieścia cztery miliardy złotych, z tym, że ona zniknęła. Ale też zniknęła bez wyjaśnień. Nikt po prostu nie mówi, nie liczy, no bo przyzwoitość każe, prawda, realizujemy pewną moralną misję, pomagają, pomagamy potrzebującym, nie będziemy liczyć, ile nas to kosztuje. Jak Pali się dom sąsiada, to my biegniemy na pomoc i nie kombinujemy, czy, czy to się nam, ile, ile to nas kosztuje. Potem ewentualnie policzymy, poczekamy, jak świat przyjdzie i powie: o, Polacy, zasługujecie na najwyższe uznanie, ile wam, ile żeście włożyli w ten interes. My powiemy, nie, to nie szkodzi, my tak z potrzeby serca. Ale nie, nie, powie Unia Europejska, Ameryka, wszyscy, słuchajcie, no ponieśliście koszty, no ile wam dać? No, no dobra, no jak miło z waszej strony, tak, to dajcie te pieniądze. Tak to sobie wyobraża Jarosław Kaczyński jako żoliborski, typowy polski inteligent. To znaczy, nie mówię, że sobie tak wyobraża, wizualizuje, ale gdzieś tam w głębi duszy uważa, że tak to jest normalne i tak należy powiedzieć. Nie będziemy chodzić po prośbie, bo nas to upokarza. Jak ktoś nie chce się upokarzać, to nie powinien być politykiem, bo polityk właśnie chodzi po prośbie, także żąda. A co robi, co robi prezydent Żeleński? Gdyby prezydent Żeleński był Polakiem, no to by, to by w kręgu swoich najbliższych współpracowników powiedział: patrzcie, jaki parszywieńki jest ten Zachód, walczymy, giniemy, oni nie przyszli do nas, o nic nas nie zaproponowali nam pomocy. No, tylko prezydent Ukrainy nie jest Polakiem, więc on we wszystkich tych parlamentach y, zachodnich występuje, w mediach, robi co może, żeby poruszyć ich, żeby tak i mówi, prosi, dajcie nam się bronić, potrzebujemy was, potrzebujemy waszej broni, potrzebujemy waszych, waszej pomocy, potrzebujemy pieniędzy, każdej możliwej pomocy potrzebujemy. O, i tak to się robi. My nie jesteśmy w tak dramatycznej sytuacji, ale to, to nie jest proszenie, my mamy prawo żądać. A to tak wiem, to już w, w ogóle jest strasznie niepoprawne. Jak żądać czegoś? My, Polacy, my, tacy najgorsi na świecie, ten i zarazem najlepsi, ale moralnie najlepsi, ale w ogóle tak się to wszystko nam poplątało, że bez totalnej wymiany klasy politycznej się nie da zrobić. Tym bardziej, że to, to, to ta inteligenckość nie jest tylko cechą PiSu. Platforma, nawet jeżeli tam są ludzie, no, że tak powiem, którzy nożem i widelcem jeść nie bardzo potrafią i, i, i może inteligent to ich nie uzna za inteligenta, ale oni naśladują to inteligenckie myślenie. I tam na przykład jest takie, o, wielokrotnie jak mówiłem, że osiągnęliśmy mm, punkt, kiedy przestaje nam się bilansować członkostwo w Unii Europejskiej i już teraz od tego momentu dokładamy do tego interesu, w związku z czym myślmy o tym, jak się wymiksować, jeżeli to się nie zmieni. To jaka jest odpowiedź rozmaitych ym, troli, ale i, i takich z nazwiskami ludzi z tego obozu lewicowo-liberalnego? Oni nawet nie kwestionują tego, że my dokładamy. Oni tylko mówią, no powinniśmy dołożyć, bo przecież zaproszono nas na bankiet, prawda? To teraz my nie możemy z tego, najadłszy się na tym bankiecie, nie możemy teraz wyjść, jesteśmy zobowiązani, bo bzdury!
Bzdury kompletne, to, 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 to nie tak działa. Właściwa metafora jest taka, że jak wzięliśmy kredyt z banku, to nie traktujmy tego banku jako przyjaciela, który nas pomógł w potrzebie i my, my teraz jesteśmy zobowiązani, że na przykład z tego banku przychodzi polecenie, że, że, że mamy, jak mamy dom ustawić, jak mamy meblować, jak mamy prawo swoje interpretować, że w ogóle nie mamy prawa do swojego prawa, ponieważ oni tam nam powiedzą, jakie mają prawo, bo oni nam kiedyś dali jakieś pieniądze. Nie. Dali nam te pieniądze na określonych warunkach, my te warunki spełniliśmy, myśmy spłacali, oni na tym zyskali, myśmy może też na tym zyskali, to wtedy jest dobry interes, a może żeśmy nie zyskali, bo przecież nikt tego nawet nie policzył, bo hańba by była liczyć. To jest myślenie. Drugi temat, o którym chciałem coś powiedzieć, czyli tytułowy pan Aleksiej Nawalny, który znowu dostał dziewięć lat więzienia i gdzieś tam w łagrach jest trzymany. I gdzieś tam w umysłach, w sercach całego Zachodu, a zwłaszcza zachodniej Europy. No, Ameryka chyba inaczej do tego podchodzi, ale Francuzi, Niemcy mm, i, i, i inne kraje zachodniej Europy na pewno do tego tak podchodzą. Tam Nawalny jest wielką nadzieją. Tam Nawalny jest tym, który yy, może wreszcie ktoś, to jest ich największe marzenie, nie? Że ktoś tam polonu do herbatki Putinowi naleje i właśnie wyciągną z łagru tego Nawalnego albo kogo innego, no ale niech będzie najlepiej jego, bo taki symbol i wtedy będzie można znowu wszystko po staremu, gorbomania totalna, wracamy do poprzednich ustaleń, które takie wygodne były, uzależniamy się ponownie, znaczy to, to, to jest to uzależnienie, nikt na razie nie robi nic, żeby je zmniejszyć, ale przestajemy mieć jakikolwiek problem z tym, że jesteśmy uzależnieni energetycznie od Rosji, lecą tanie surowce, lecą tanie paliwa, leci kasa bubu do banków i tak dalej, i tak dalej, i Polaków i innych się tam, prawda, wyznacza im, pokazuje ich miejsce, co oni mają robić, a czego im nie wolno robić w sojuszu bratnim osi Berlin-Moskwa, tak jak to do końca ubiegłego roku wszystko, czy właściwie do lutego tego roku wszystko było planowane i pięknie się układało. A ja mam takie wrażenie, muszę powiedzieć, że historia się powtarza. Może nie przypadkiem się powtarza, bo idolem Władimira Władimirowicza Putina, jak Państwo wiecie, jest Józef Dżugaszwili, czyli Stalin, Józef Wissarionowicz. I Stalin miał swojego Trockiego i Putin postanowił też mieć swojego Trockiego i ten Trocki to jest Nawalny. Jak, jeśli ta teza Państwa dziwi albo szokuje, to trzeba zacząć od wyjaśnienia, a, a, a kim był Lew Trocki? Dlaczego Wszyscy wrogowie Stalina kończyli szybko, definitywnie i bez rozgłosu, a Trockiego Stalin wypuścił na zachód i niby go tam ścigał, ale wręcz przeciwnie, zapewniał mu rozgłos, atakując go straszliwie propagandowo, a on jeździł po całym świecie i znieważał towarzysza Stalina zupełnie bezkarnie i nic mu się nie działo. Do momentu, i oczywiście jak go niejaki tam Merkadier czy Merkanow, w tej chwili nie pamiętam, agent sowiecki dopadł w Meksyku i puknął w czerep czekanem. Ale to dopiero było w momencie, kiedy już zupełnie towarzysz Trocki przestał być potrzebny. Po co był Trocki oskarżający Stalina o... Właśnie to jest ważne, o co. Po co był Trocki, który Stalina atakował na wszystkich, po, po wszystkich krajach Zachodu jeździł, wygłaszał antystalinowskie filipiki, pisał artykuły, książki precz ze Stalinem. Po co on był Stalinowi potrzebny? A no, o co Trocki Stalina oskarżał? Trocki Stalina oskarżał o to, że Stalin odszedł od leninowskich pryncypiów i zamiast szykować rewolucję, pochód rewolucji na cały świat, to on buduje socjalizm w jednym kraju, to on tak naprawdę zbudował neofeudalizm, to on stworzył nową klasę, której nie użył tego określenia Trocki, oczywiście wiem, że to in późniejsze Gilasa określenie Milowana, ale, ale w każdym razie, że to po prostu wszystko poszło nie tak. Tymczasem tak naprawdę wszystko szło właśnie tak, jak Lenin kazał. I Stalin budował ogromną armię, ogromne zbrojenia. Przecież wystarczy pobieżna znajomość tematu, że, że więcej czołgów Związek Sowiecki był w stanie jednego dnia wyprodukować, niż cała reszta świata produkowała przez miesiąc w latach, w latach trzydziestych późnych. Stworzył taką ogromną machinę i przygotowywał właśnie podbój całego świata, całego świata, bo był w trzydziestym siódmym roku Stalin podpisał przecież plan rozbudowy floty, który przewidywał budowę lotniskowców, pancerników i wszystkiego, co jedyny sens życia miało w inwazji na Stany Zjednoczone. Tak już wtedy, tak, tak miał daleko idące plany, nie? Ale chciał, żeby te plany były ukryte i chciał, żeby cały świat myślał, że on, Stalin, buduje socjalizm w jednym kraju i skupia się po prostu na tworzeniu ścisłej struktury swojego takiego carstwa stalinowskiego, czerwonego i ono jest niegroźne dla całego świata w związku z tym. I to głupi Trocki mu zapewnił. Jak już wojna wybuchła, to Trocki przestał być potrzebny i wtedy Stalin porachunki załatwił. Gdzie widzę podobieństwo z Nawalnym? Zachęcam do obejrzenia mojego filmu, yy, yy, który czeka w chwili, gdy nagrywam na premierę, no ale w końcu kiedyś jej się, mam nadzieję, z łaski YouTube'a wreszcie doczeka. Filmu o trollach Putina i filmu o zasadach dezinformacji. Ja tam trochę więcej mówię o tym, jaki największy sukces dezinformacji putinowskiej został osiągnięty. I tutaj Nawalny właśnie jest jednym z ojców tego sukcesu, pewnie nieświadomym. O co oskarżał Władimira Putina Nawalny? No zobaczcie taki film Pałac Putina, który jakoś Rosjanie są w stanie różne rzeczy na Zachodzie robić, różne rzeczy udaremniać, różnych ludzi niszczyć, a tego jakoś ten, ten Nawalny zdołał ten film nakręcić i, i na cały świat pokazać. O co on Putina oskarża? O to, że Putin sprzeniewierza się idei rosyjskiej narodowej, imperialnej wielkości, tylko jest zwykłym złodziejem, który sobie buduje pałace, złote miski klozetowe, złote klamki, wysadzane wszystko brylantami, ogromne z tego i, i za, zaniechał w ogóle, nie stara się, nie stara się o wielkość Rosji. On, Nawalny, chce się starać o wielkość Rosji, a tymczasem ten Putin i jego ludzie to po prostu zwykła banda złodziei. Otóż tak właśnie chciał być Putin postrzegany. Dlatego właśnie, jak dzisiaj niemiecki minister powiada, niemiecki minister od gospodarki powiada, no, no nie wiem, jak my mogliśmy tak się uzależnić energetycznie od Rosji, no rzeczy to głupi byliśmy. Nie, to nie była głupota. Znaczy głupota to była też, ale to było przede wszystkim cwaniactwo. Tanie surowce z Rosji, pomijam wątek, o którym mówiłem w Polsce do rzeczy, a to jest bardzo ważny wątek, trzeba o tym pamiętać, że plan Nord Stream dwa i całkowite uzależnienie od gazu z Rosji w ścisłym związku było z tak zwaną polityką klimatyczną. Fit for fifty-five, nigdzie w Europie nie można by wytwarzać wodoru, można by go wytwarzać za to w Rosji, bo Rosja nie objęta tymi limitami, ona sobie może emisję dwutlenku węgla kosmiczną prowadzić i taki był niemiecki plan. Ten wodór, nie, nie będzie, wszystko przestawimy na wodór docelowo, na razie jest na gazie, gaz też jest rosyjski, ale potem będzie wodór, Rosja będzie robiła wodór, my do Niemiec sprowadzamy i my jedyni mamy ten nośnik energii, na który, do którego zmusiliśmy całą Europę, bo pod pretekstem walki z klimatem wyłączyliśmy im elektrownię atomową, najlepszą dla klimatu skądinąd, ale to nie szukajmy logiki, zabraliśmy elektrownie węglowe. Wszystko uzależniliśmy od gazu, a ten gaz może być produkowany tylko w Rosji. A dlaczego tylko w Rosji? Bo będzie taniej. A dlaczego będzie taniej? Bo od pasera się zawsze kupuje taniej niż od uczciwego kupca. I oni kupili tę dezinformację. Ja też ją kupiłem. Wiem, że z całym światem wszyscy uważali, że Putin jest po prostu wielkim złodziejem, a jego, cały ten jego system jest po prostu oligarchą, oligarchią kleptokratyczną. I są to po prostu złodzieje, którzy chcą tylko kraść, budować wielkie jachty, stawiać rezydencje w londyńskim City, gdzie ich córeczki i inne i kochanki, prawda, będą się tarzać w kawiorze i, i polewać szampanem i, i, i zagryzać brylantami. I tylko to jest ich jedynym celem. No to dobrze. To niemiecki przemysł zachowa konkurencyjność, mimo że nie jest w stanie dotrzymać kroku technologicznie na przykład Azji Zachodniej, ale zachowa konkurencyjność, bo będzie miał bardzo tanie surowce.
A dlaczego je będzie miał tak tanie? Bo kupuje od złodziei, którzy okradają swój naród. No bo przecież sprzedawanie surowców poniżej ich ceny to jest okradanie państwa, narodu, do którego one należą, tak? Więc dobrze, putinowcy okradają Rosjan. Nie tam z Rosjanami, co nas to obchodzi, wybrali sobie takiego, a my, Niemcy, na tym skorzystamy, my, Europa, będziemy mieli tanie surowce. I tak to zrobili. I Nawalny, biedny, jeździł po świecie i cały świat przekonywał, nie handlujcie z Putinem, bo to jest złodziej i do tego zbrodniarz. No, Trocki oczywiście też Stalina głównie oskarżał o zbrodnię, ale to <laughs> akurat Stalin tam się tym specjalnie nie przejmował, tak samo Putin się też nie przejmował. Czy to się trzyma kupy, to co mówię? Ocencie Państwo sami. Natomiast niewątpliwie jest jedna różnica. Trocki jak przestał być potrzebny, to dostał w czerep. Natomiast Nawalny wrócił do Rosji. Ciekawa rzecz. Może uznał, że to jest i tak daje mu większe szanse przeżycia. Może uznał, że ktoś tam go ochroni. Może rzeczywiście jeszcze jest do czegoś potrzebny. Może te kolejne dziewięć lat, które dostał, dołączyli mu poprzednich wyroków, sprawiły, że znalazł się pod jakimś pewnym szczególnym nadzorem. Może, oczywiście może być tak, że może on już nie żyje, ale może jednak on, on żyje i gdzieś tam ktoś pilnuje, żeby mu się krzywda nie stała, bo jeszcze będzie potrzebny. Jeszcze jakąś rolę w historii ma do odegrania, żeby spełniło się to wielkie marzenie Zachodu, żeby było znowu jak było przed dwudziestym trzecim, przed dwudziestym czwartym lutego tego roku. I na drodze tego marzenia niestety znalazła się ukraińska zapiekłość, że oni się tak bronią, chociaż już tam im cały świat mówi, dobra, już dajcie spokój, no giną wam ludzie, poddajcie się przecież, no bo, bo wszyscy, by, zaraz wszyscy będziecie nie żyć, jak to nam powiedział genialny wysłannik Unii Europejskiej, niestety polskojęzyczny, którego tam kiedyś wysłano, bo będziecie wszyscy martwi, więc poddajcie się już, żebyśmy mogli wrócić do handlu z tymi złodziejami. Ale to nie są złodzieje, to są imperialiści, którzy przekonali sprytnie tamtych są złodziejami. I dobra, ta ukraińska zajedłość, musimy się starać, żeby ona trwała jak najdłużej, dlatego rzeczywiście musimy pomagać Ukrainie. I to jest poza dyskusją. Pomagać tak, żeby być w stanie im pomagać, no bo to najpierw przede wszystkim też musimy, no że jeżeli sami sobie zaszkodzimy, to już nie będziemy dalej pomagać, więc jest pomagać trzeba mądrze, ale pomagać trzeba. Natomiast mówienie przy tym, będziemy pomagać, jak nam inni pomogą w tym pomaganiu, to fajnie, ale po prośbie chodzić nie będziemy, to to jest jakieś kompletne pomieszanie porządków, naprawdę. I, i to po prostu ta, ta, takie myślenie się w Polsce musi skończyć, bo ta polityka nasza będzie nas prowadzić od katastrofy do katastrofy, jeżeli to się nie zmieni, obym był złym prorokiem. Tfu, tfu, tfu. No, to tyle na dziś.